To będzie szokujący film. Wiemy, jak Armia Czerwona zachowała się podczas wyzwalania Polski z okupacji niemieckiej. Sowieccy soldaci dokonywali wielu łajdackich czynów. Jednak co się działo tuż po zakończeniu drugiej wojny? Otóż nasi wyzwoliciele się tu wręcz rozgościli i zadomowili. Ziemie zachodnie były wtedy prawdziwym tyglem. Trwały migracje ludności, pojawiali się różni dziwni przybysze ze wschodu. Wielkopolska i tereny od niej na zachód przyciągały wszelkiej maści złodziei, bandytów i oszustów. Do tego dochodzili rozpasani sowieccy żołnierze, a także Niemcy, którzy w akcie desperacji tu pozostali. Było wtedy tu jak na dzikim zachodzie. Przeszukałem dla Was archiwa w poszukiwaniu kuriozalnych przypadków powojennych strzelanin polsko-sowieckich zakończonych ofiarami śmiertelnymi. A trup padał wtedy gęsto, jak w westernach. Posłuchacie o czterech takich przypadkach. Będą to zupełnie nieznane historie. To już za kilka dni. Do zobaczenia.